Witam. I na bombę. No nie trafiłem. Witam Was w moim odcinku specjalnym, na którym to stworzyłem własny tor parkour i który zamierzam przejść. Zapraszam do oglądania. Zasady: nie wolno chodzić po łóżkach. I jeżeli spadłeś w jakimś miejscu takim chamskim, tak to możesz na nie powlecieć i zagrać na nim jeszcze raz. Cień wstaje, no to dobry znak. O, widzieliście to? Nacisnąłem spację, a to mnie nie chce też lecieć. No dobra, ostatnia próba. No, dobra, checkpoint, tu możesz zostawić rzeczy niepotrzebne. Ja nie mam prawie żadnych rzeczy. Dobra, jedna ziemia. Dobra, co teraz nie ma? Aha, tutaj chyba. Ta, odblokowuje nam się przejście. Tam dopiero się kończy, gdzieś finish jest. Dobra, jest jedna kratka zaliczona, druga kratka zaliczona, trzecia kratka zaliczona i czwarta kratka zaliczona. Dobra, mam tutaj cztery dirty. Oszty. No. Wasabi. O, zapomniałam zniszczyć. Wiecie, próbowałam przejść, żeby nie było, że pokazuję tor, na którym nie wiem jak go przejść. Dobra, gram na kreatyw, więc mi się nie będzie pokazywało, ale teoretycznie powinienem mieć już tylko dwie, więc będę miał. Jakby dwóch tylko teraz użyję. Gangnam Style, nie udało się. Uff, dobra. No już prawie koniec, już jest, o tam gdzieś jest koniec. Teraz do wody. No nie idealnie, no ale prawie. Przy te budowle tamten, to jest mojego brata. Ale nie będę ich pokazywał, no chyba że ups, byście bardzo chcieli. Mogę pokazać. I tutaj właśnie trzeba o tak położyć. Dobra, to zniszczyć. Wejść po tym, na to. Tak, tak.
No i patrzcie, tam już jest koniec, ale nie można chodzić po łóżkach. Schodzimy to. Mój brat miał z tym straszne problemy. Nie wiem czemu. No i to jest koniec, gratulacje, przeszedłeś parkour. Ups, zniszczyłem trudno. No to na bombę i do zobaczenia w następnym odcinku, ale nie już specjalnym. Cześć!